Witajcie, mam na imię Manta. Może trochę dziwne imię, ale jest to imię duchowe. Chociaż tak naprawdę nigdy w moim życiu nie szukałam żadnej ścieżki duchowej, żadnego mistrza duchowego. Ale tak się stało, że znalazłam, trafiłam do mistrza Paramahamsy Vishwanandy. Była to e, historia, która mm, wydarzyła się w dwa tysiące dwunastym roku. E, wcześniej byłam osobą taką jak wiele osób, pracującą, e, spotykającą się z przyjaciółmi, wiecie, jakieś imprezy, te rzeczy. E, aczkolwiek interesowały mnie książki o tematyce duchowej, ale w zasadzie nic więcej. Praktykowałam jogę e, i kiedyś e, zadzwonił do mnie ktoś znajomy i zaprosił na spotkanie ze Swamini Vishwalakshmi Ananda Ma, która przyleciała z Kalifornii i miała opowiadać właśnie o tematyce, o, o różnych kwestiach z tematyki duchowej. I ja tak sobie pomyślałam, Swamini, ja w ogóle <laughs> nie wiem, co to znaczy, nie, nie idę na żadne spotkanie. No ale niedługo potem zadzwoniła druga osoba, która powiedziała mi o tym samym spotkaniu, więc wzięłam to jako znak i stwierdziłam, że widocznie po coś mam tam jechać. No i pojechałam. Kiedy weszłam, usłyszałam mantry, ale zupełnie inne niż te, które ja znam. Ja znam mantry z tradycji właśnie kundalini jogi, natomiast tamte były zupełnie inne, ale w sumie proste, melodyjne, porywające. Więc zapytałam, czy mogę dołączyć. Wzięłam moją gitarę z samochodu i po prostu dołączyłam. Swamini opowiadała o swojej historii, właśnie o tym, jak poznała Paramahamsę Vishwanandę. Opowiadała też o swojej relacji z legendarnym joginem Mahavatarem Babajim. I z tego wszystkiego, co opowiadała, jedno zdanie najbardziej zapadło mi w pamięć. I było to zdanie o tym, że to nie my znajdujemy naszego mistrza duchowego, tylko on wzywa nas do siebie, kiedy jesteśmy na to gotowi. I pamiętam, że ktoś wtedy zapytał, no dobrze, ale jak ja poczuję, skąd ja będę wiedział, że to jest mój mistrz? I ona powiedziała wtedy, poczujesz to całym sobą. No więc spotkanie było ciekawe, dużo właśnie śpiewaliśmy i przez cały czas obserwowała mnie jedna kobieta. Było to takie dziwne uczucie dla mnie. I po tym spotkaniu ona podeszła i zapytała, skąd ty jesteś? Ja mówię, no mieszkam tutaj w Gdańsku. Naprawdę? Wiesz, bo my tu jesteśmy taką grupą związaną z tym mistrzem, Swamim Vishwanandą. Niedługo przyjedzie do nas jego uczeń. Na tych spotkaniach się, jak widzisz, dużo śpiewa, a my nie umiemy. Czy ty mogłabyś nam pomóc? Tak pomyślałam, no dobra, no mam jeszcze troszkę czasu, potraktuję to jako wyzwanie.
No i zaczęłam się z nimi spotykać i zaczęłam się zastanawiać, kto to jest ten Swami Vishwananda, że oni ciągle o nim opowiadają z taką miłością, opowiadają różne piękne historie. No i po prostu poczułam, że ja bym chciała go poznać. I zanim to nastąpiło, miałam taki sen, właściwie taki epizod senny, ponieważ nie pamiętam snów, ale mm, mieszkałam wtedy właśnie w takiej jakimś gorącym kraju, w takim małym domku przy piaszczystej uliczce e, i drzwi na tą uliczkę były otwarte, był gorący dzień, a ja robiłam coś przy kuchni. I w pewnym momencie zauważyłam, że ktoś przechodzi e, i zaintrygowało mnie to, że miał takie właśnie długie, pomarańczowe szaty, więc wyjrzałam. Wyjrzałam i zobaczyłam oddalającą się postać z długimi, czarnymi, kręconymi włosami w długiej, pomarańczowej szacie i przyszła mi taka myśl, ja muszę go poznać. I to był koniec snu. No i tak mi jakoś ta myśl zakiełkowała właśnie w głowie, że rzeczywiście w dwa tysiące dwunastym roku, to był koniec roku, pojechałam do głównego ashramu, do głównego centrum duchowego Swamiego Vishwanandy w Niemczech, Springen. I, i tam właśnie jeszcze, dzięki temu, że nie przyjeżdżało tam jeszcze tyle osób, można było wziąć udział w czterech darshanach. Darshan w sanskrycie oznacza między innymi błogosławieństwo albo spotkanie z boską istotą. I koleżanka powiedziała mi przed pierwszym darshanem, że powinnam sobie pomyśleć jakąś intencję i że jak podejdę do mistrza, to mam mieć otwarte oczy, ponieważ on patrząc w oczy widzi ciebie, powiedziała mi, on widzi nie to ubranie, to ciało twoje tutaj, tylko widzi prawdziwą ciebie poprzez twoje wszystkie ciele, wcielenia. Widzi po prostu ciebie jako duszę. Więc miej oczy otwarte. No, ja pomyślałam, dobrze, oczywiście, ale kiedy podeszłam do niego, kiedy poczułam taką niesamowitą energię, którą emanował, e, nie wiem, co się ze mną stało. Zapomniałam zupełnie o intencji i z wrażenia zamknęłam oczy. I wtedy stało się coś dziwnego, bo mistrz nic nie powiedział, a ja mimo wszystko usłyszałam: otwórz oczy. Usłyszałam to po polsku i bardzo się zdziwiłam. Um, otworzyłam oczy, otrzymałam darshan.
Odeszłam, usiadłam i zaczęłam płakać. Przepłakałam chyba ze trzy godziny. Nie wiedziałam w ogóle, co się ze mną dzieje. Czułam się taka poruszona. Patrzyłam cały czas na mistrza i zastanawiałam się, kim ty jesteś? Co, co zrobiłeś, że, że ja teraz tutaj siedzę, łzy mi płyną i nie jestem w stanie tego powstrzymać. No i następnego dnia był kolejny darshan, więc miałam jeszcze raz okazję podejść do mistrza. Przygotowałam sobie już wcześniej intencje. I kiedy podeszłam do niego, zalała mnie tak niesamowita fala miłości. Miłości, którą poczułam w każdej cząsteczce siebie. To było coś tak silnego, tak mocnego, że wyrwały mi się słowa kocham cię. No i zawstydziłam się wtedy, no bo to takie szokujące było dla mnie samej, co ja właściwie mówię. No ale to po prostu wypłynęło. Dostałam darshan i odchodząc od mistrza, przypomniały mi się właśnie słowa tej Swamini z tamtego spotkania. Poczujesz to całym sobą. I uświadomiłam sobie w tym jednym momencie, że właśnie przed chwilą stałam przed moim duchowym mistrzem, którego nigdy nie szukałam. To było zaskakujące, ale też takie, takie oczywiste. To było takie piękne, takie wow. No i tak już zostało. Cały czas jest wow. I nawet jeżeli nie zawsze jest łatwo, bo wiecie, nam się kojarzy czasami może właśnie, że jak się jest na ścieżce duchowej, to wszystko jest easy, wszystko jest pięknie, łatwo. To nieprawda, ale wszystko jest po coś. I to, czego ja doświadczyłam od tamtej pory, zmieniło tak bardzo moje życie, tak pozytywnie zmieniło moje życie, że nie zamieniłabym je już na pewno na to, które było wcześniej. E, nauczyłam się akceptować e, to wszystko, co przychodzi. Nauczyłam się e, nie bać. Nauczyłam się obserwować wszystko. Nauczyłam się, przynajmniej staram się, nie oceniać, tak? Wierząc w to, że każdy z nas dźwiga swój ciężar i no, nie powinniśmy oceniać innych. Nauczyłam się różnych praktyk duchowych przekazywanych przez Paramahamsę Vishwanandę, praktyk, które mają na celu e, pomóc nam poznać, kim jesteśmy naprawdę, po co tu jesteśmy, dokąd zmierzamy, jaki jest nasz cel. I praktyk, które pomagają nam pięknie otwierać przestrzeń serca, uwalniać tę boską, bezwarunkową miłość, która jest w każdym z nas, której szukamy ciągle na zewnątrz, a tak naprawdę ona jest tu, w sercu każdego z nas.
I to jest tak niesamowite podążać za tym mistrzem, za jego naukami. Naprawdę życzę Wam, żebyście mogli skorzystać z takiego spotkania, z darshanu, który odbędzie się niedługo w Polsce, ponieważ Paramahamsa Vishwananda przybędzie do nas i dwudziestego siódmego maja pod Warszawą odbędzie się darshan, spotkanie z nim, przy okazji połączone z takim pięknym wydarzeniem India Fest. Więc jeżeli tylko możecie, przyjedźcie. Przyjdźcie na to spotkanie, zobaczcie, poczujcie. Może ten jeden darshan, to jedno spotkanie z mistrzem nie zmieni od razu całego waszego życia, ale może będzie to moment kluczowy, który tą ogromną zmianę w waszym życiu rozpocznie. Więc e, przyjdźcie i mam nadzieję, że się tam spotkamy. Dziękuję.